Panie radny, wałbrzyscy radni oraz oczywiście pan prezydent zdecydowali o wypuszczeniu obligacji. Obligacje w kwocie 60 milionów złotych. Kwota horrendalna.
Tak, z dużym zdziwieniem przyjęliśmy tę informację, że do porządku obrad została wrzucona ta kwestia obligacji na kwotę 60 milionów złotych. Oczywiście my byliśmy w pewien sposób przygotowani do skali zadłużenia miasta w tym roku, bo muszę napomnieć Państwu, że 120 milionów było wpisane w budżet 2024 roku. Te 120 milionów to był kredyt z banku BGK, czyli kredyt o bardzo niskim oprocentowaniu. I kredyt, który de facto można by było sugerować, że to by był kredyt inwestycyjny na rozwój miasta. Natomiast my dostaliśmy informację, że z puli 120 milionów, tak, 60 jest zabierana i wrzucana do kolejnego roku 2025, a w to miejsce miasto zaciąga inne zobowiązanie, czyli kupuje te obligacje, tak? Obligacje na 60 milionów złotych, gdzie ten pieniądz obligacji jest dużo, dużo droższy niż gdybyśmy wzięli kredyt. I co jeszcze ważniejszego, te obligacje będą spożytkowane tylko i wyłącznie na to, żeby zasypać dziurę budżetową i spłatę części kredytu wcześniejszego. Czyli te pieniądze nie będą pracowały, tak? Tak jakbyśmy wzięli na przykład kredyt inwestycyjny. To jest de facto przepalenie pewnych pieniędzy i pokazuje, w jakim stanie jest Wałbrzych. A co najważniejsze,
Ja właśnie chciałam o to zapytać, że skoro wypuszczamy obligacje, które są bardzo drogie, kolokwialnie mówiąc, w obsłudze, to znaczy, że finanse miasta leżą na łopatkach.
leżą, jeszcze bym dodał tak, że w tamtym roku samym bankom oddaliśmy 108 milionów złotych. Banki otrzymały od miasta 108 milionów złotych i co ciekawe, zadłużenie miasta nie spadło, tylko wzrosło o 60 milionów. A na ten rok w budżecie, na rok 2024, my Wałbrzyszanie oddamy bankom 130 milionów. I jaki jest skutek? Zadłużenie jeszcze rośnie nam o kolejne 60 milionów. To pokazuje tę skalę funkcjonowania właśnie tego pana prezydenta. I co najfajniejsze, <laughs> najgorsze właściwie w tym całym rozwiązaniu, te obligacje kto będzie spłacał? Kolejni prezydentowie tego miasta, prezydenci tego miasta, tak? Tutaj mając kadencję pięcioletnią, prezydent powinien, jeżeli się decyduje na obligacje, okej, ale proszę spłacić je w ciągu tych 5 lat, a nie zostawiać tej spłaty na kolejnych prezydentów. Mamy przykład Zabrza, tak? Nowy prezydent przychodzi, I co ma zrobić z miastem? Nagle mówi, muszę zwolnić praktycznie wszystkich urzędników, bo nie jesteśmy w stanie funkcjonować. I do tego doprowadzi de facto polityka naszego prezydenta. Można się cofnąć jeszcze rok wcześniej. To był też wrzesień, to był okres przed wyborami do parlamentu, tak? I wtedy pan prezydent mówił, że rok 2024 będzie rokiem przełomowym dla Wałbrzycha. Czyli będziemy mieli tak, zrównoważony budżet, będziemy ogromne inwestycje robili, tak? I będziemy spłacali zadłużenie. I co mamy? Zrównoważony budżet? Nie. Mamy deficyt. Miało być plus 24, mamy w tej chwili plan na minus 100 milionów, tak? To jest raz, tak? Jeżeli chodzi o spłacanie kredytów, jak spłacamy, jak nam rośnie z roku na rok o 60 milionów zadłużenie. W tej chwili, w marcu bieżącego roku otrzymałem informację z Urzędu Miasta, że jesteśmy zadłużeni, samo miasto 760 milionów, tak? A teraz na sesji mamy w planach, że jesteśmy zadłużeni na 830 milionów, tak? Samo miasto, mówimy jeszcze o spółkach. Spółki, dwie spółeczki tylko były zadłużone pod koniec kwartału bieżącego roku na kolejne 65 milionów, tak? Jeżeli to sumujemy wszystko, to tak jak zapytaliśmy na sesji pana prezydenta, kiedy mamy kupić tego szampana i otworzyć, że mamy już miliard długu, tak? I kto to spłaci?